Witajcie, witajcie, pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Zachęcam Was do tego, żebyście udostępnili. Patrzcie, co się dzieje. Pierwsze miejsce niektórzy mają. Witam Tytusa, tak, Darek, szczęść Boże, witajcie. Przepraszam, że wczoraj nie było koronki, ale nie zawsze się da, więc najlepsi odbiorcy, już zobaczcie, nasz YouTube się ciągle zmienia, to wszystko jest też dla Was, dla mnie, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób. Udostępniamy naszą modlitwę, dajemy kciuk do góry, hashtag modlitwa, hashtag miejscowość, hashtag Pawlukiewicz, hashtag koronka, hashtag Jezus, hashtag, no to, co uważacie za dobre, to po prostu zróbcie. Modlimy się w intencji tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za naszą ojczyznę, za tego z nas, kto nie potrafi się modlić, za tych, którzy zostali w jakikolwiek sposób skrzywdzeni w Kościele, przez Kościół, za tych, którzy krzywdzą Kościół, za tych, którzy <clears throat> nie potrafią się modlić, pogubili swoją drogę wiary. Módlmy się za siebie nawzajem. Zachęcam Was, moi drodzy, przypominam kciuk do góry. Zachęcam Was, moi drodzy, do wsparcia tego kanału, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości, rozwijać też ten kanał. Bardzo mi na tym zależy. To co, piszemy naszą modlitwę. Witam Grzegorz, przepraszam jeszcze raz, że wczoraj nie było koronki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pozdrawiamy Holandię. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia. Módlmy się w intencji także Łukasza. Nie widzimy go. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Przypominam, moi drodzy, modlimy się na koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Szczególną intencją jest modlitwa za księdza Piotra Pawlukiewicza o radość nieba dla niego, dar beatyfikacji, daj Boże. Czwarta dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. W intencji Jezus Chrystus, który łamie pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, dokładnie troll, nie będziemy go na razie blokować. Jakubinka, witam bardzo serdecznie. Piąta dziesiątka, modlimy się za siebie nawzajem. Wszyscy, moi drodzy, dajcie kciuk do góry, bardzo was o to proszę. Módlmy się dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać, moi drodzy, za wspólną modlitwę. Pomódlmy się za naszą ojczyznę Polskę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich, którzy są zniewoleni działaniem złego ducha, módlmy się. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, aby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Blokujemy Jezusa Chrystusa, trollu 1, płacimy podatki, każdy z nas płaci podatki, nie jesteśmy darmozjadami. Tyle. Joanna G. prosi o powrót wiary dla syna. No to pomódlmy się przez wstawiennictwo Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, troszeczkę sterowałem też z komputera pewne rzeczy, dlatego mój wzrok gdzieś uciekał. Bardzo za to przepraszam, ale nie mam studia, po prostu się rozwijamy. Bardzo Wam dziękuję. Gdyby ktoś chciał zrobić zrzutka na zrzutkę na nasze inwestycje, będę bardzo wdzięczny. Gdyby ktoś chciał wesprzeć ten kanał, to też może to uczynić poprzez super naklejkę, super chat czy stałe wspieranie tego kanału, za co bardzo, bardzo dziękuję. Życzę wszystkim Wam dobrej nocy. Uciekam, moi drodzy, do... Tak, więc widzimy, że dzisiaj trochę troli się pojawiło, nawet blokada coś jest teraz, widzę. No to Bobra też blokujemy, Bobra też blokujemy. Adam Krępeć prosi o modlitwę, modlimy się we wszystkich intencjach, ale też niech będzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Darek, dzięki za pomoc. Grzegorz, dzięki za pomoc. Bardzo Wam dziękuję, życzę dobrej nocy, dobijamy do 15 minut i proboszcz gwardian idzie dalej do ludzi, bo jeszcze się ktoś dobijał, bo grupa coś nie dojechała, więc zobaczymy. Okej, trzymajcie się, dobrej nocy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie wiem, co oznacza Agnieszka Buchalik, najlepsi odbiorcy, Maria K., najlepsi odbiorcy, Dorota Zabak, ale wszyscy macie po 75 punktów, niektórzy mają mniej, to chyba chodzi o ilość czatów. Nie to jest najważniejsze. Dobrze, że jesteście. Nie wiem, co to YouTube wymyśla. Pewnie wiele rzeczy wymyśla, algorytm i tak dalej. Działamy, nie poddajemy się. Życzę dobrej nocy z Bogiem.